Początek redukcji rozpoczynam z wagą dziewięćdziesiąt siedem kilogramów i ze sztangielkami siedemdziesiąt też kilogramów. Czyli lecimy pierwszą lekką serię. O tak! Zobaczcie. Nie ma tak rozpocząć właśnie taką redukcję. Jeszcze jeden. I pamiętamy zawsze, nawet jak to jest taki lekki ciężar, to musi być odniesione na stojak. Proszę Państwa, dawno nie byliśmy na ławce skośnej na sztandze, ale tym razem sztanga wygięta, wąski chwyt, bardzo dokładnie rozciągamy spięcie, ale na dole robimy przytrzymanie, zobaczcie. Pamiętamy łopatki ściągnięte i grzejemy. I na dole zatrzymaj. I zobaczcie, zobaczcie. A teraz szeroko, bez przytrzymania na prędkości. Od razu. O tak, ale weszło w cycę. Tylko nie mówcie nikomu. Sami widzieliście, co stało się na ławce skośnej, na wygiętej sztandze. Teraz troszeczkę poizolujemy, a na koniec wejdziemy na naszą najlepszą maszynę na klatę. Pewnie wiecie jaką. Ale teraz troszeczkę większy ciężar grzejemy.
Elegancko. Jeszcze możesz, jeszcze. Dawaj. Dobij go.
<laughs> To jest właśnie to. Taka redukcja to ja rozumiem. Darłem już do najlepszej maszyny, ale robimy karolki. Raz jedna, raz druga. Zobaczymy, może dobijemy, zobaczymy, jak się będę czuł. O tak.
Wiecie, jak to wchodzi? No nie, no musicie sami tu przyjechać, zobaczyć, jak ta maszyna działa. Wszystko wjeżdża tu, zobaczcie. Jeszcze coś zrobimy. Ja biorę popatrzę na klatę i za chwilkę jeszcze redukcyjne bicepsy, czas start. Jeszcze izolowane ćwiczenie na koniec przenoszenia. Sztangielka sześć dych już przygotowana. Tomasz, jako moja pomoc, żeby się nie stała krzywda.
Jedziesz.
I duży zakres.
Dajesz mocno. Raz, dawaj. Dwa, elegancko. Trzy. Dawaj, dawaj. Cztery. Pięć. Super. Dawaj, sześć. Góra. Dobrze, siedem. Jeszcze. Osiem. Dasz radę, jedziesz. Dziewięć. I dyszka.
Elegancko. Widzieliście to? Kilka takich serii i za chwilkę zaczynamy bicepsy. To już naprawdę wystarczy dzisiaj na klatę, bo jest zaorana. Zobaczcie, co tu się dzieje. Uuu. Zaczynamy właśnie bicepsy. Siadam bokiem, tak jak ostatnio przy plecach, widzieliście? Robię jedną, drugą i dobijam oburącz. Tylko czucie tu się liczy, nic więcej. Tak. Druga strona. I dobicie oburącz.
O tak. <laughs> No, właśnie tego potrzebowałem. Jak widzicie, wyciągi górne, jednorącz. Mam bardzo fajną wersję. Ostatnio sam to wymyśliłem. Na modlitewniku bicepsy już dogrzałem do granic możliwości. Teraz jestem już na wyciągach górnych. Drążki od Batmana przygotowane. I teraz zobaczcie. Bicepsy inaczej pracują, kiedy mamy ramiona z przodu, kiedy mamy je z boku, ale kiedy mamy je z tyłu, też zupełnie inaczej. Dlatego teraz wezmę wyciąg, odwrócę się tyłem i ramię do tyłu. Wiecie, jakie jest rozciągnięcie bicepsa? Zobaczcie. I zobaczcie, jestem skierowany tam, ramię do tyłu i lecę. Ale weszło! I druga strona. Zobaczcie, tyłem stoję. I tu bardzo mocno odwracam i lecę. Ale jak to wchodzi, bicepsy. I jeszcze przede mną będzie po, tutaj po czterech albo pięciu seriach jeszcze jedno ćwiczenie, więc poczekajcie, bo będzie naprawdę godne. Na koniec została seria podwójna, wygięta sztanga, młotkowe uginanie i trójkąty z trzymaniem u góry Karolki na dobicie totalne. Kilka takich serii i wiecie co na koniec? Jeszcze bieżnia. Paski po to, żeby odciążyć przedramiona, wszystko, żeby tu weszło. Zobaczcie. Biorę teraz trójkąty.
Ale jak to weszło? <laughs> Naprawdę nic nie udawałem. Uuu. Chwilę odpocznę, za chwilkę dobiję jeszcze kilka takich serii i idę na bieżnię, żeby przepalać to, co jest zbędne, ale już myślę o tym, co zrobię jutro. Pewnie macie dla mnie jakiś dobry, gotowy plan. Ja jeszcze go nie mam, coś tam po drodze myślałem, ale wyjdzie jutro po drodze na rozgrzewce. Co to będzie? Boję się myśleć, dlatego zrobię bardzo delikatnie, żeby nie przegiąć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie widzimy się jutro o osiemnastej w tym samym miejscu i zobaczymy, co wyjdzie. Jutro dzień nóg, tak więc do zobaczenia, widzimy się, a co wyjdzie, zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro.